Mi to, żeby zdobyć cały świat. Po co mam zabijać po trupach do celu? Na litość powiedz mi, przyjacielu, jeszcze raz. Po co mi jest nóż, po co mi jest blat? Niepotrzebne mi to, żeby zdobyć cały świat. Po co mam zabijać po trupach do celu? Na litość powiedz mi, przyjacielu, po co mi to jak ja Majka mam? Po co mi to jak? Hej, po co mi to jak? Hej, po co mi to jak? Czy chcecie, aby nienawiść była z nami? Nie, nie, nie. By tatuś zimny pot był na ciele. Poczuć, jak jesteśmy oszukiwani. Jak umierają nasi przyjaciele. Skierowany przez rząd skorumpowany. By naszego przerastało nas. Rządziły nami tylko many, many. Powiem to sobie i wam jeszcze raz. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. I wszyscy głośno. Miłość, pokój, wzajemny szacunek. Miłość. Głośno miłość. Głośno miłość, miłość, wzajemny szacunek. Miłość, miłość. Miłość, miłość, wzajemny szacunek. Dokładnie tak, moi drodzy. Dokładnie tak. Słuchajcie, ja chciałbym tylko powiedzieć bardzo ważną rzecz też. Kochani, zapamiętajcie, proszę, że to nie są tylko puste slogany. Zapamiętacie? I, i rzucajmy słów na wiatr, dobra? Jeżeli wyjdziecie z tego lokalu, jutro, pojutrze, obojętnie kiedy, przekazujcie tą miłość, a nie tylko, że to jest fajna zabawa, super, nie? Naprawdę, kochani.